Metallica pod koniec lat 90. była w dziwnym miejscu. Zdawało się, że zespół nie spełnia oczekiwań fanów, którzy chcieliby usłyszeć kolejny Master of Puppets czy Ride the Lightning. Panowie z Metalliki stali jednak w opozycji do tego i co rusz próbowali rzeczy nowych, wkraczali na nieznane dla nich dotąd terytoria. A tu pójście w kierunku hard rocka na Load i Reload, a tu album z coverami, a po chwili współpraca z orkiestrą symfoniczną, parę lat później natomiast szokujący i zaskakujący, bardzo surowy Saint Anger. Jednego Metallice zarzucić nie można, no nie możemy zdecydowanie powiedzieć, że przez całą swoją karierę tłuką to samo. Próbowali rzeczy różnych, niejednokrotnie się na tym przejeżdżając, natomiast myślę, że często byli po prostu uczciwi wobec samych siebie i grali to, co w danej chwili czuli. Kolejny odcinek o Metallice, zapraszam Was bardzo serdecznie. Jeśli chcesz oglądać u nas Metallicę częściej, zostaw tutaj łapkę w górę pod tym odcinkiem. W komentarzu napisz, który album Metalliki w ich dyskografii uważasz za najgorszy. No i oczywiście subskrybuj Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o Metallice, ale też o innych zespołach być na bieżąco. W listopadzie 1999 roku ukazał się album koncertowy, album S&M, nagrany przez Metallicę we współpracy z orkiestrą symfoniczną. Panowie dali dwa występy, 21, a także 22 kwietnia 1999 roku w kalifornijskim Berkeley Community Theater. Kiedy gotowy materiał w formacie audio i wideo ukazał się na rynku, wzbudził oczywiście mieszane odczucia fanów i prasy, natomiast no, jak wszystko, co wychodziło wtedy spod rąk Metalliki, sprzedał się świetnie. Sprzedano kilka milionów egzemplarzy tej płyty na całym świecie. Album wspiął się na szczyty list przebojów i naprawdę osiągnął, można powiedzieć, kosmiczną sprzedaż jak na album live. Recenzje prasy były mieszane. Niektóre pisma przyznawały jedną gwiazdkę na 5, inne prawie maksymalną liczbę punktów, ale większość ocen była gdzieś, powiedziałbym, po środku. Posłuchajcie, jak o genezie powstania płyty S&M opowiadał Lars Ulrich, wspominając, że podczas grania koncertów z orkiestrą panowie nie mieli jeszcze nawet pomysłu na nazwę płyty, która miała ukazać się kilka miesięcy później, w listopadzie 1999 roku. Ulrich mówił: w tamtym czasie nie nazywaliśmy tego jeszcze S&M. Doszło do tego 6 miesięcy później, gdy ukazał się album koncertowy i film. Michael Kamen zgłosił się do nas kilka lat wcześniej, żeby przekonać się, czy interesuje nas taka współpraca. Miał doświadczenie jako twórca muzyki filmowej, m.in. do Szklanej Pułapki. Podejmował też podobne działania co później z nami, z takimi artystami jak Pink Floyd, Eric Clapton czy Aerosmith. Ulrich dodawał: pomyślał, że będziemy oczywistym wyborem do takiej współpracy. W 2 nanosekundy odpowiedzieliśmy tak i szliśmy za nim przez następne kilka lat. Wyruszyliśmy na nieznane kreatywne terytoria, co zaowocowało niesamowitym doświadczeniem, wspaniałą płytą i filmem. Michael odszedł z tego świata w listopadzie 2003 roku, ale jego umiłowanie życia i apetyt na łamanie konwencji będę pamiętał i pielęgnował w sobie na zawsze.
Właściwe działania w realizacji, nazwijmy to, projektu S&M ruszyły w 1997 roku, konkretnie przy śniadaniu. Później oczywiście debatowano nad doborem właściwego repertuaru, który wpasuje się w konwencję, a panowie spotykali się z kompozytorem w San Francisco, Londynie, Nowym Jorku i Las Vegas. Sam Michael Kamen, co prawda wielkim fanem muzyki, jaką grała Metallica, nie był, dlatego też zespół w 1998 roku postanowił zabrać go ze sobą w trasę, żeby zza kulis zobaczył, z czym to się generalnie je. Kolejnym krokiem było podjęcie przez Kamena samodzielnej pracy aranżacyjnej na potrzeby tego projektu. Aranżował sam, bez pomocy żadnego zespołu, żadnej orkiestry. Próby z orkiestrą San Francisco Symphony rozpoczęły się dopiero na kilka dni przed pierwszym występem. Jak wyobrażał sobie występy Metalliki z orkiestrą kompozytor Michael Kamen? Mówił o tym następująco. Niech Metallica pozostanie Metallicą, a orkiestra symfoniczna z San Francisco orkiestrą. Więcej nas łączy niż dzieli, chociaż różnice są bardzo wyraźne. Jason Newsted dodawał w tym temacie. Wiemy, że oni potrafią grać i oni wiedzą, że my też potrafimy. To tylko kwestia ustalenia, kto będzie grał głośniej. Dobranie odpowiedniego repertuaru na potrzeby tego projektu było oczywiście czymś trudnym, czymś, co zaprzątało głowy wszystkich osób w ten projekt zaangażowanych przez długie miesiące. Finalnie postawiono na kilkanaście kompozycji, sięgając po numery z właściwie każdej ery zespołu. W setliście znalazły się utwory od The Call of Cthulhu po chociażby z pozoru totalnie niepasujące do konwencji, dość świeże na tamten moment Fuel. Na potrzeby S&M stworzono też dwie zupełnie nowe kompozycje, w tym utwór No Leaf Clover, o którym Kirk Hammett mówił. Ten numer powstał zaledwie tydzień przed wykonaniem go z orkiestrą, a tydzień przed premierą przebiegał gorączkowo. Mieliśmy tyle roboty, że nie mogłem spędzić nad solówką tyle czasu, ile chciałem. Pomyślałem, do diabła, będę improwizował. Solówka na płycie jest połączeniem najlepszych fragmentów z obu wieczorów. Mieliśmy deadline i nie chcieliśmy niczego dogrywać. Wszystko miało być zagrane z orkiestrą. Panowie z Metalliki musieli na potrzeby S&M nauczyć się, powiedziałbym, perfekcyjności. Ponieważ tak jak na koncercie rockowym czy metalowym nietrafienie w nuty na spokojnie przejdzie, tak tutaj, no, gdy grali z orkiestrą, musieli być perfekcyjni. Nawet minimalne odejście od zapisu nutowego mogłoby bowiem sprawić, że symfonicy mogliby się zwyczajnie pogubić. Koncert musiał być też podzielony na kilka części, żeby orkiestra mogła sobie odpocząć co jakiś czas, dostać chwilę wytchnienia, pracując przecież na najwyższych obrotach. Zastanowić się można nad tym, kto przyszedł na oba koncerty. Czy byli to tylko fani Metalliki? Podobno głównie właśnie oni. Stawili się tam ci najwierniejsi fani, zdecydowanie ciekawi czegoś nowego, co zaprezentuje im Metallica i świadomi tego, że to jest prawdopodobnie rzecz niepowtarzalna, która być może nigdy więcej już nie będzie miała miejsca. James Hetfield opowiadał o tym, kto zjawił się na tych koncertach. Zakładaliśmy, że pojawią się stali bywalcy Filharmonii, żeby przekonać się, czym zaowocuje spotkanie grupy rockowej z orkiestrą, ale ci ludzie nie słuchają muzyki rockowej, to muzyczne snoby. Po przerwie widać było trochę pustych miejsc, ale przynajmniej pokazaliśmy się im przez pół godziny.
Przyszło o wiele więcej fanów Metalliki, niż się spodziewaliśmy. Liczyliśmy, że będzie pół na pół, a było raczej 80% do 20%. James Hetfield dzielił się też wrażeniami z koncertów. Odciąłem się od dźwięku orkiestry, ale wizualnie musiałem być jej częścią. Byliśmy bardzo stanowczy, bo nie chcieliśmy, żeby orkiestra była tylko tłem. Chcieliśmy, żeby była częścią całości, dlatego w niektórych utworach siedziałem wśród członków orkiestry, a Jason biegał, strącając partytury ze stojaków. Można było z nimi trochę poszaleć, ale jednocześnie gdybym dopuścił ich muzykę do moich uszu, doprowadziłbym do przeładowania zmysłów. Nie mogłem więc delektować się całością. Dopiero później przekonałem się, jak te elementy układanki pasowały do siebie, a była to układanka. Premierę płyty S&M dość szybko wyznaczono na listopad tego samego roku, co wymusiło na wszystkich bardzo szybką pracę. Co ciekawe, dokonywano tutaj dwóch osobnych miksów. Osobno miksowano zespół, a osobno orkiestrę. W postprodukcji sporo rzeczy też poprawiano, na przykład niektóre partie okazały się nie pasować, więc je wyrzucono. No, były to na przykład partie dzwonków, które nie pasowały raczej do zespołu metalowego. Kirk Hammett miał natomiast już później w studiu dograć kilka partii gitarowych, a James Hetfield poprawił kilka wokalnych momentów, w których zdarzało mu się zafałszować. Cały ten projekt miał być oczywiście jednorazowym wyskokiem, natomiast w celu promocji płyty postanowiono dodatkowo ją jednak wypromować. Odbyły się więc dwa koncerty z orkiestrą, koncerty mające na celu wypromowanie albumu właśnie S&M. 19 listopada 1999 roku Metallica wystąpiła w hali Velodrom w Berlinie w towarzystwie orkiestry Berliner Symphoniker. 23 listopada odbył się natomiast koncert w Ameryce, w nowojorskim legendarnym Madison Square Garden. Tam do Metalliki dołączyła kameralna Orchestra of St. Luke's. Natomiast jeszcze co do miejsca w karierze, w którym była wtedy Metallica, ciekawym spojrzeniem na tamten czas podzielił się dziennikarz Bernard Dow, który mówił: Spotkałem Larsa Ulricha za kulisami po koncercie w Sztokholmie w 1993 roku. Rozmawialiśmy o sukcesie czarnego albumu i o kolejnym kroku Metalliki. Lars powiedział wtedy, że zespół prawdopodobnie osiągnął swój szczyt i nie martwi się, czy kolejny album sprzeda się lepiej. Jako przykład podał Deep Purple, który po osiągnięciu apogeum okazjonalnie wydawał płyty i co kilka lat grał trasy. Wyglądało na to, że byłby szczęśliwy, jeśli tak miała się potoczyć historia Metalliki. Cóż, widocznie S&M był odpowiedzią Metalliki na album Concerto for Group and Orchestra Deep Purple z 1969 roku. Kirk Hammett natomiast na temat pomysłu na nagranie S&M i tego, w jaki sposób ten projekt był dla zespołu odświeżający, opowiadał. Było to dla nas nowe wyzwanie. Przełamało schemat płyta, trasa, płyta, trasa. To coś nowego. Pomysł nagrywania z orkiestrą symfoniczną był świetny. Nie byliśmy pierwsi, jeśli chodzi o połączenie rocka i orkiestry symfonicznej, ale to, co zrobił Deep Purple, było inne. My bierzemy stare, znane utwory i zestawiamy je z orkiestrą. Purple stworzyli coś nowego i to niekoniecznie zostało dobrze odebrane. W temacie swojej własnej oceny S&M Kirk Hammett mówił: wyrafinowany, złożony, bezkompromisowy. To było wyzwanie. Nikt się tego po nas nie spodziewał i podjęliśmy ryzyko. Już samo to jest swego rodzaju deklaracją. Ulrich opowiadał na łamach MTV. Wiesz, jeśli chodzi o orkiestrę symfoniczną, jest to po części fajne, bo w gruncie rzeczy nie jest to coś, z czym można przesadzić. Nie mam zamiaru grać z tym projektem 100 koncertów. Świetne jest to, że można od czasu do czasu przy jakiejś specjalnej okazji do tego wrócić. Dajmy na to, że jest rok 2002 i siedzimy przez 2 tygodnie w Australii, to może zagramy jeden koncert z Sydney Symphony Orchestra, ale wyruszać z tym w trasę? Nie, to odebrałoby element niezwykłości całemu wydarzeniu. Zapytany o to, jak koncerty w ramach S&M różniły się od tych zwykłych, standardowych koncertów Metalliki, Ulrich opowiadał. Wymagały więcej skupienia. Pewnie nikt nie chce słyszeć takich słów, ale jeśli grasz 8. koncert z rzędu w Niemczech w ciągu 10 dni, można popaść w rutynę. Podczas tych dwóch koncertów w Berkeley San Francisco Orchestra byłem na scenie skupiony jak nigdy, żeby tylko wypaść dobrze i nikogo nie zawieść. Co innego zawieść 4 osoby, a co innego zespół 108 osób. To właśnie zapamiętałem z tych dwóch koncertów. Absolutne skupienie zamiast oglądania gry świateł czy ładnej dziewczyny w trzecim rzędzie. Taka jest paskudna prawda. Metallica promowała album S&M dość nietypowo, ponieważ nie wydała normalnie kilku singli z niego, tylko przekazała 4 gotowe klipy do MTV, a rozgłośniom radiowym wysłała pakiet 5 piosenek, z których te mogły sobie wybrać ich zdaniem najlepsze. Ulrich mówił o tym. Macie tu 5 piosenek i grajcie, którą chcecie, a wy macie tu 4 teledyski. Nie chcemy podejmować decyzji, niech ktoś inny to zrobi. No ale jak to było z tymi recenzjami S&M? Tak jak wcześniej wspomniałem, w większości były to noty średnie. Na przykład dziennikarz Malcolm Dome wypowiadał się na temat S&M następująco. S&M to pomyłka, to był interesujący pomysł, ale mam wrażenie, że zespół i orkiestra nie złapali wspólnej fali, nie licząc nowych piosenek. W pozostałych przypadkach zespół grał utwory w sposób, w jaki robi to zawsze, a orkiestra musiała się wpasować gdzie tylko mogła. Brytyjski magazyn Q, który wystawił płycie 3 na 5 gwiazdek, pisał: Kolejny flirt z szaleństwem w stylu Spinal Tap, który można wybaczyć. Przyzwoita, wypełniona przebojami płyta koncertowa z bombastycznym brzmieniem orkiestry. Aranżacje Michaela Kamena wiją się w godny podziwu sposób. Rok 1999 został zakończony przez Metallicę mini-trasą, a właściwie tylko dwoma występami pod koniec grudnia. Jeden zagrali w Nevadzie, drugi na Florydzie. Ulrich następująco opowiadał o planach Metalliki, a raczej o braku tych planów na 2000 rok. W pewnym mieście na środkowym zachodzie 9 stycznia odbędzie się ostatni na długi czas koncert Metalliki. Minęło chyba z 6 lat, od kiedy ostatni raz nie mieliśmy żadnych planów. W ciągu 4 lat wydaliśmy 4 płyty i zawsze mieliśmy jakieś zajęcia w grafiku. Po raz pierwszy nie mamy niczego konkretnego przed sobą. To ekscytujące i przerażające zarazem. Kilka miesięcy temu byłem tym bardzo podekscytowany. Teraz zaczynam się tego bać, bo czym będę się rano zajmował, do kogo będę dzwonił i komu zawracał głowę.
Może znajdę sobie nowe hobby, zacznę malować, kto wie. No Lars zdecydowanie nie był tutaj jeszcze świadomy, że rok 2000 będzie prawdopodobnie najbardziej kontrowersyjnym w historii całego zespołu Metallica i że zamiast zajmować się muzyką, no to będzie musiał głównie chodzić po salach sądowych. Natomiast nuda na pewno mu nie doskwierała. Pewnie domyślacie się, o czym mówię? Tak jest. W kolejnym odcinku o Metallice poruszymy kwestię batalii z Napsterem, także bądźcie z nami, zostawcie tutaj łapkę w górę, jeśli chcecie ten odcinek zobaczyć jak najszybciej. Subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z tym odcinkiem i kolejnymi być na bieżąco, a w komentarzu napiszcie, który album Metalliki uważacie za najgorszy.